W zadaniu drugim mamy zacząć od narysowania wykresu funkcji o takim wzorze, czyli do tabelki wybierzmy na przykład minus 2, minus 1, 0, 1 oraz 2. I ponieważ tu mamy wartość bezwzględną z x, to powinniście pamiętać o tym, że kształt wykresu ma literkę V. No i teraz spójrzmy, jeżeli podstawimy sobie pod x minus 2, to 2 razy minus 2 minus 4, wartość bezwzględna da nam czwórkę, podobnie będzie tutaj. Gdy podstawimy minus 1, otrzymamy 2 i gdy podstawimy 0, no to otrzymamy 0. Zaznaczamy punkty, czyli minus 2, 4, raz, 2, 3, 4 tutaj, minus 1, 2 w tym miejscu, 0, 0, 1, 2 oraz 2, 4. No i otrzymamy szukany wykres, czyli zobaczcie, to wygląda w ten sposób oraz w ten. Taki będzie wykres funkcji f od x. No i teraz musimy przejść do narysowania wykresu funkcji, który mamy podany tutaj, czyli funkcji g od x. Aby otrzymać wykres funkcji g od x, wykres funkcji wartość bezwzględna z 2x musimy przesunąć o wektor. No i tutaj zobaczcie, przy x mamy odjąć 3, to znaczy, że wektor przesunięcia to będzie 3, 0. Bo jeżeli wstawimy sobie do wzoru pod p trójkę, bo to jest nasza pierwsza współrzędna wektora, to mamy x odjąć 3, co zgadza się z tym, co mamy tutaj w nawiasie. No i gdy pierwsza współrzędna wektora jest dodatnia, wykres funkcji przesuwamy w prawo. No to o trzy jednostki w prawo, czyli stąd mamy raz, dwa, trzy tutaj, stąd raz, dwa, trzy, z tego punktu raz, dwa, trzy tutaj, no i jeszcze z tej strony raz, dwa, trzy i tutaj raz, dwa, trzy, no i to należy połączyć, zachowując oczywiście kształt wykresu niezmieniony i to będzie wykres funkcji g od x. W podpunkcie b należałoby od początku narysować sobie wykres tej funkcji, ale tu może wykorzystajmy już ten wykres, a następnie chcemy narysować wykres funkcji g od x, czyli co musimy zrobić? No wykres tej funkcji, czyli wartość bezwzględna z 2x, przesuwamy o wektor 2, 0, czyli o dwie jednostki w prawo. No to przesuńmy z tego punktu, powędrujemy tutaj, z tego w to miejsce, stąd tutaj, no i jeszcze te dwa punkty, raz, dwa i stąd raz, dwa tutaj. Łączymy i to będzie wykres funkcji g od x.
No i pozostał nam jeszcze podpunkt C, czyli tutaj najpierw rysujemy wykres funkcji f od x, a następnie ten wykres przesuniemy o wektor, uwaga, minus 2, 0, bo jeżeli minus 2 podstawimy sobie w miejsce p, bo to będzie nasza pierwsza współrzędna wierzchołka, to mamy x odjąć minus 2, dwa minusy nam dadzą plus i jeżeli pierwsza współrzędna jest ujemna, wykres przesuwamy w lewą stronę. No to przesuńmy o dwie jednostki, czyli stąd tutaj, stąd w to miejsce, stąd tutaj. No i jeszcze te dwa punkty, raz, dwa, raz, dwa, łączymy. No i mamy wykres funkcji g od x.